Witam Was, widzowie, w pierwszym odcinku z My Summer Car, ale to Brick Rigs. W dzisiejszym <clears throat> sorki. W dzisiejszym odcinku musimy na pewno naprawić Satsumę, bo ona ma tam trochę, jak wam mówiłem w specjalu na Nowy Rok, trochę ma w silniku nie ten. Te części mamy w opuszczonym domu. Ej, dobra, zamknijmy na razie. Jeszcze światła jej nie działają. No, jeszcze światła jej nie działają. Pobiegnijmy do naszego wuja, Wana. To tu? Tak, to tu. Dobra, podchodzimy do drzwi. Jakby żeby wziąć klucze i już możemy sobie wejść. Pojechać. Ten i wyruszamy w drogę. O, włączymy jeszcze lampeczki. No czemu by nie? Mamy... Ja naprawdę mega dopracowane modele znalazłem tutaj z prawdziwego My Summer Car. Zupgrade'ujemy sobie też w którymś odcinku Satsumę z Satsumy zwykłej do Satsumy G T. Chyba na razie musimy jechać na, yy, do pracy. Bo macie tam teraz w prawym dolnym rogu albo w lewym górnym. Bardziej chyba w prawym. Macie teraz saldo moje. O właśnie, nie, poczekajcie. Przecież pojadę do pracy Satsumą, zobaczymy, ile ona w ogóle wyciągnie. Yy, oj. Jak widzicie, tutaj mamy o takie, takie. Mamy dobrze dopracowane. Dobra, zobaczmy, ile, jak, ile to pojedzie. Wyruszamy. Lamp nie włączę, bo się nie da. Zepsute. No jedziemy do pracy. Tylko żeby się nie pokazywać za bardzo na drogach publicznych. No za szybko to co nie pojedzie. A jednak mam taką specjalną paczkę części od ojca. Będziemy musieli po nią pojechać. Dobra, tutaj jest. Będziemy mogli potem tutaj na hol przyjechać. Na razie i tak Satsumy nie potrzebujemy zbytnio do szczęścia. Dobra, zostań tu, Satsuma. Oj, to nie to. To otwiera kabinę całą. Dobra, sprawdźmy, czy działa. Pikony działają, wycieraczki są. A A I Driving też.
Nie, włączyłem już, włączyłem. Dobra, drzwi działają, wszystko działa. Możemy wyruszać do pracy. Też mamy oczywiście kuzyna, od którego możemy pożyczyć malucha. To może zaraz pożyczymy. Po, i pojedziemy po satsumę. No jedziemy. O, właśnie. Światełka trzeba włączyć. Mhm. O, tutaj mamy w ogóle boksa, bo zamówiłem. Zaraz tutaj pewnie wyje-, przyjedziemy. Pierwszy przystanek to jest złomowisko, czyli tam. Mm. Y, już sobie tutaj ładnie włączę, że podjeżdżam. Wykręcę jakoś. Ja już tutaj włączę awaryjki. Że wiesz, że tutaj będzie praca nad szambem. No i tyłujemy. Film będą miały takie dwadzieścia minutek z tej serii, moim zdaniem. Yy, to będzie dobry czas, bo o ten, dobra, bo trzeba to oczywiście te koła tylnie opuścić. Uruchamiamy i idziemy po zapłatę. Dobra, ja tutaj szambo przyjechałem gdzieś w, w ten. Dobra, mamy plus pięćdziesiąt złotych. Mamy już tysiąc pięćdziesiąt złotych. Mieliśmy tysiąc złotych na start. O, właśnie, właśnie, właśnie. I trzeba to wyłączyć. Te awaryjne i te syreny. Jakby. Teraz do kuzyna. Od kuzyna chyba zarobimy stówę. Bo on w końcu jest nam bliski. O kurde, ty. Nie podniosłem tego. No, tych kół. Bo ja je tylko na czas pracy opuszczam. O, tutaj stoi na jeden ten maluch. Dosyć niedaleko od nas. Bo tam jest ten opuszczony dom, taki duży. Jest w ogóle spalony. Pewnie go widzicie. Dobra. Widzicie, mamy tutaj naszego kuzyna z maluchem. Moim zdaniem fajny, no fajny wpadłem pomysł. Jeżeli nie oglądaliście mojego specjala na Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to zapraszam. Ja ten film nagrywam właśnie pierwszego już. Pierwszego już tego nowego roku. O, dobra, o właśnie, kurde.
No. Dobra, uruchomimy i idziemy kuzyna powiedzieć. Siema kuzynie, tutaj ci wyjdziesz i sam szambo. Dobra, sto stówę zarobiliśmy. Mamy tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. Jest dobrze. Oczywiście też zupgrade'ujemy w którymś odcinku sobie satsumę. Tyle, że to kosztuje aż pięć tysięcy. Więc będzie trzeba to zrobić chyba niedługo. Poczekajcie. A dobra, już się o, o ten, ten, tylko to taki ciężar, że mi się opuszcza. No to ten nie koło. Jeszcze jeden dom. To jest gdzieś tutaj. Rozglądnijmy się. Czy nic nie jedzie. Jedziemy, jedziemy już do domu. To tutaj, to tutaj. Poczekajcie, dobra, dobra. To. To awaryjki. No, od razu wszystko zrobione. Trochę sąsiadowi na podjazd podjadę, ale inaczej się nie da, niestety. Dobra, dobra, dobra. Zrobione. Zrobimy te pięćdziesiąt złotych, będę miał tysiąc dwieście. Dobra, ja tu wyczyściłem, bo dobrze, dobrze. Dobra, dostałem pięćdziesiąt złotych. Jest dobrze. Wyłączmy sobie to i ten. Ten Gifo jest naprawdę mega dobrze dopracowany. Mam nawet wycieraczki, tryb A I, driving. O, dlaczego mam? A, bo ja zamiast K nacisnąłem L, X D. Idziemy teraz do domku. Już czyścić szamb nie będziemy. Będziemy musieli jeszcze to wypróżnić. Dobra, to wyjeżdżamy tutaj ładnie. O, stoi. Dobra. Jesteśmy już. Teraz idziemy do kuzyna. Pewnie tutaj będziecie mieli taki mały timelapsik. Jak ja będę tam biegł, a może nie, bo patrzcie, jak szybko biegniemy. A to tamten dom brązowy, to nie, to nie będziecie mieli. To niedaleko.
Ja od kuzyna idę pożyczyć malucha. A. Siema stary, ja tylko malucha pożyczyć. Będzie przy tym gościu od y, szamba, który daje szambiarkę. Okej. Dobra, lecimy. Oj. Teraz wejść, to otworzę drugie drzwi. Ruszamy. Jezu, ale ten maluch grzeje. O kurde. Dobra, w lewo. Ale nie driftuj, maluch. Ja chcę tylko jechać po moją satsumkę. Dobra, w prawo. O kurde. Ale drift. To jest chyba ten czerwony z tym czerwonym, a nie, tamten z pomarańczowym. Wczoraj też sobie tak pograłem jakby w to My Summer Car, ale to Brick Rigs dla fun. No. For fun. Yy, oj. Dobra, załóżmy, że otworzyłem te drzwi, ok? Yy, wsiadamy ładnie i tyłujemy. No tak, nie ma przecież świateł. Chciałem włączyć światło. Znaczy ma światło, ale nie działające. Jedziemy już chyba po tą paczuszkę od ojca. Ale światło mam w skrzynce tamtej. Tamten trzymam podstawowe wyposażenie. O kurde. Ty, ale było blisko. Myślałem, że zaszoruję. W ogóle to jak ja to nagrywam, to dosyć niedawno wyszło My Summer Car z R, z wczesnego dostępu. A dokładniej to chyba trzydziestego. W ogóle to co jakiś czas w tej satsumy się wycieraczki same ten, tylko muszę ja tak wysoko dać kamerę, żeby mi się nie yy, żeby mi się nie oj, jak to się nazywa? A, yy, żeby nie, nie, nie zahaczało jakby o ten przycisk do otwierania drzwi. To jest mega fa fajny moim zdaniem pomysł na serię. O kurde, ty. Ale, ale ten Hayosiko mega w poślizg wpada. Ciekawe, czy jeździ pociąg. Nie pamiętam, czego włączyłem. Ale chyba tak. O. Jest i nasz opuszczony dom. W sumie to też spalony. Ale poczekajcie.
No, tak to wygląda. Oj, super. Po prostu super. <laughs> Dobra, zamknijmy sobie i pójdźmy po paczkę. O nie, paczka się gdzieś jest spalona. Czekajcie. No nie, nóż se rozwaliłem. Dobra, bierz tą paczkę. Części raczej wytrwały. Bo to tylko to ojciec to mi to zapakował mega szczelnie. Nie, ja tego nie zapakuję. To mi przeleciało. Ty, żeby co tam było? Aha, przeleciało przez mapę. Dobra. Będę musiał. Patrzcie, jakie to jest duże. Muszę znaleźć kolejną paczkę części w tym. Jezu. Ty, ja może... A, myślałem, że to safe. X D. Bo też chyba on mi ukrył gdzieś na górze. A to są drzwi. Co jest? Łazienka ca-, cała i zdrowa. Czar... Kibel. Most faded is, is cool. Aha. Ale tutaj gdzieś widziałem jeszcze na podłodze. O, tu jest. Tu jest ta paczka. Druga, którą widziałem. Poczekajcie. Nie. A dobra. Myślałem, że ją puściłem. Oj. Jest. Dobra. Udało się. Upsi. Jest. Mamy części do satsumy. Możemy już ją naprawić. Yy, jedziemy zaraz jeszcze po, po światła i wyposażenie podstawowe. I pewnie to teraz z tyłu latać będzie strasznie. Dobra, sprawdźmy, czy nic nie jedzie. Nie jedzie.
Ciekawe, czy ja ten pociąg włączyłem. No nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy sobie potem. Free kamery w sumie też mogę używać, bo załóżmy, że też mam na to moda. No dobra, jedźmy, jedźmy tutaj. Tylko ten, ten jest trochę taki zbugowany, że mu się to koło trzęsą przy dużych prędkościach. Mi się za bardzo nim jeździć nie da. Ale to się da jakoś wytrwać. Dobra. Otwieramy drzwi. Odblokowujemy na maskę. O, tutaj jest ten, ta paczka części. Siup. W pudełku nic nie ma, to położę tutaj. I druga pewnie jest tu. Drugi zestaw tych części. Nie wiem, pewnie nie ma pod tym. Nie wiem, ale już naprawiona pod tym względem satsuma. Ojej. To jest też fajne, że tym tutaj się da te yy, siedzenie jakby tak, żeby ludzie do, do, do tyłu mogli wsiąść. Nie ma, nie ma. A tutaj mi już wylazło. Jedziemy na stację benzynową, bo tam mam boksa. W stacji benzynowej musimy jechać powoli, bo go będziemy przewozić na dachu. Wczoraj już próbowałem w Sylwestra. O kurde. Go przewieźć normalnie, o bo już osiemnaście minut. Dobra. To przewieziemy boksa, naprawimy satsumkę i będzie chyba koniec tego pierwszego odcinka. Otwieraj mi te drzwi. Dobra, bierzemy. Kładziemy na, na dach. I tam mi spadać będzie. Upsi. Przez przypadek to usunąłem. No, widzowie, teraz małe cięcie, żebym ja to na nowo dodał. Dobra, widzowie, ja już to... O kurde. Ja już to dodałem. O. Działa? Działa, działa, działa. Może być. Jedziemy do domu. Tylko jedziemy powoli.
Żeby mi ten boks nie spadł. No zakręty są najgorsze. Bo na prostych wystarczy jechać powoli. Ty, włączę te awaryjki, że mam ładunek taki wymagający wolnej jazdy. No patrzcie, gdzie już jestem. Mogę sobie trochę przyspieszyć o tych trzydziestu kilometrów na godzinę. Tylko źle właśnie na tych zakrętach, bo trzeba tak powoli hamować. No i dobra. Jeszcze tutaj wtaczamy ładnie. Dobra. Udało się. Otwieramy. I mi tu już pokazuje, że dwadzieścia minut, ale wy pewnie macie jeszcze minutę mniej. I tak. Bierzemy fire ten. Wkładamy jako wyposażenie do Satsumy. I też weźmy sobie ten strój do Satsumy. Włóżmy. A poczekajcie. Jeszcze raz, bo mały bóg był. W kuli. Hej. I dlaczego to nie da się? A dobra, już się da. I już tutaj nic nie ma, czyli możemy boom. I w ogóle światło zamontowane od razu. I patrzcie, i teraz mamy w pełni sprawną Satsumę. Ma wszystkie rzeczy, które będą mi potrzebne. Ojć. I ma co najważniejsze światło. Z tyłu miała, tylko z przodu jej nie działało. No i dobra. Już chyba kończymy odcinek. Mamy już naprawioną Satsumę. W przyszłym odcinku zarobimy na Satsumę G T. I ją pewnie zupgrade'ujemy. Yy, weźmiemy właśnie, pojedziemy. Poczekajcie. Yy, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami już żegnam i do zobaczenia, MatchBox. Idę sobie do domku. Wow. Pa. Pa.